Chodź. Chodź. Idziemy. W przygodę. Musimy wejść tam na górę. O, dobrze, synchronizacja. <laughs> No co nie rób tak.
Wciągnij się. A, to mnie.
Dobra, na 3, 4, no kurwa! Nie! Musimy tu współpracować.
To jeszcze raz.
3, 4. A.
<laughs> Ta gra jest genialna.
3, 4. I teraz musisz się rozbujać. No to skacz.
A, cześć, to... A.
Wciągaj mnie! Nie, miotaj mną!
<laughs>
No debilu! Coś.
Ale no, ja cię wciągać nie mogę. On tam mówił, który mam cię wciągać, chyba.
No, 3, 4. No kurwa!
3, 4.
3, 4. A, no dobrze jesteś. Miotaj się.
Hop, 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 hop.
No biegaj!
Dobra, powolutku.
Ja cię mogę wciągnąć. Pyk, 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 pyk. 3, 4. O. 3, 4. O. 3, 4. O, wciągaj mnie!
Zrób coś ze sobą.
O. Zajebiście. 3, 4. O. I teraz tutaj też się trzeba.
Czekaj, no gdzie teraz?
Weź strzałkę w dół. O, czekaj, ja się rozbujam. Kurwa!
<laughs> Słyszałeś ten dźwięk?
3, 4.
Dobra, 3, 4.
O, dobra.
Okej. Cześć, a no w sumie.
Obie, obie.
O kurwa.
O, dobra.
Dobra, 3, 4.
3, 3. Nie!
O kurwa, zdechłem.
Nie.
A.
Chodź tu. O. No ty trakać mam cię za tobą całe życie. 3, 4.
Dobra, 3, 4. 3, 4. A.
Kręć się. 3, 4. Nie!
<laughs> Cześć, się rozbujam jak psie gówno i...
Żeś mnie rozbujał.
Pierdolę, nie idę. <laughs>
<laughs> Pierdolę, nie idę. 3, 4.
3, 4.
3, 4.
Dobra. <laughs>
Chodź tu, idiota.
No, 3, 4. 3, 4. No.
Gdzie?
A.
No nie wciągaj mnie. No <laughs>
3, 4. Już się boję grać za lanem.
Idzie ze mną. Idzie ze mną.
Nie.
Powiedziałem, idzie ze mną.
Jak mam przeciąć? Jak mam przeciąć linę?
<laughs> Powiedziałem, idzie ze mną. Ja to...
Wyrzekam się ciebie, przecinam linę.
Chodź za mną, ja ci coś pokażę. Patrz, on nam pomoże. To jest Benedykt XVI. Panie Benedykcie.
On ma autyzm.
Panie Benedykcie, gdzie mamy iść? A nie, to jest Jan Paweł II, widzisz, tu jest kościół.
Weź mówię.
Chodź, patrz, chodź. Co mógł powiedzieć Jan Paweł II? Chodź, chodź, chodź. Żeśmy kogo znaleźli? Dzieci!
Cześć dzieci. O, dzieci. A propos dzieci.
Aha. Aha. Onanizuje się w miejscu publicznym przy dzieciach.
Cześć, to będziemy tak podskakiwać jak małpy.
Zostawcie suba i łapkę w górę, bo więcej tu nie wytrzymam.